Hologramowy Świat 2. Intuicja. Rozdział 9. Pamięć. Wiatr zamknął mnie w obręczy czasu, tworząc powietrza spiralę. Po niej przesuwa pamięć mojego życia. To w górę, to w dół, w prawo i w lewo. Jakby tego było mało, przyspiesza i zwalnia znienacka. A wszystko po to, by wyrwać ją z moich korzeni i zabrać dla siebie oraz bóstwa El Niño. Muszę przyznać, że czuję się jak na karuzeli. Pode mną peruwiański świat, który wkracza w XIV wiek naszej ery, a w moim ja wspomnienia tańczą foxtrota. Dziękuję za wysłuchanie fragmentu. Audiobook w pełnej wersji dostępny jest na stronie autorskiej www.iwonagajda.pl, Empik Go i innych platformach.